Udanej podróży życzył sponsor, firma Orlen, oficjalny sponsor polskiej podróży. Udanej podróży życzył sponsor, właściciel Mrągowskiego Parku Narodowego. Dziś w Aleks TV 1 o 14:30 najważniejsze tematy i wydarzenia w informacjach dnia. O 14:55 czas zakręcić najlepszym kołem w teleturnieju Fortuna na gorąco. A o 15:50 kolejny odcinek historii przeglądarek internetowych. Dziś o 14:30 informacje dnia, o 14:55 Fortuna na gorąco, a o 15:50 historię przeglądarek internetowych.
Na informacje dnia o 10:30 zaprasza Aleks TV.
Aleks TV, witam Państwa na zegarach godzina 10:30. Czas podsumować kolejne najważniejsze tematy i wydarzenia w informacjach dnia. Na dobry początek zobaczmy, co dzisiaj w naszym wydaniu. Ruszają prace nad nowym sezonem serialu Przygody Kota Toma. Właśnie są zdjęcia do nowych odcinków serialu. Wielkanocna oprawa graficzna Aleksa TV1. 16 kwietnia na naszej antenie będą startować pierwsze elementy wielkanocnej oprawy, takie jak identy, jingle reklamowe, programator i wiele więcej. Oraz oczywiście Znakomite podróże nowym programem podróżniczym. 7 kwietnia startował pierwszy odcinek właśnie tego programu. A na dobry początek informacji dnia będziemy mówić, że ruszają prace nad nowym sezonem serialu Przygody Kota Toma. Już w środę, 9 kwietnia startuje nowy premierowy sezon waszego ulubionego serialu. Serial oglądało ponad 650 osób.